Proszę Państwa.
A ciepło mu to
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Widocznie dużo ten motyw kota jest
Ale to jeszcze wcale nie jest powiedziane, że wiecie, że on będzie, bo tu jesteśmy w Krakowie cały czas, to już nie takie rzeczy były. W każdym razie to jest nagrodzony projekt i byłoby chyba miło, gdyby wygrał, bo jest ciekawy bardzo, żeby powstał. Proszę Państwa, poprzednia fontanna była tutaj, ta zainstalowana przez pana Zina. To jest część tak zwanych kramów bogatych, zaraz Państwu o nich opowiem. Wtedy została część tych właśnie piwnic od kramów bogatych dosyć zdewastowana po to, żeby ta fontanna mogła istnieć, żeby ta cała część infrastruktury pod nią się zmieniła. Tutaj macie, proszę Państwa, kilka takich przykładów, jak to muzeum będzie funkcjonować, jakieś takie różne rozwiązania. To są rzeczy, które znaleziono tutaj, proszę Państwa, kilkaset tysięcy rzeczy, które znaleziono pod płytą rynku w czasie tych badań z różnych okresów. To niesamowite są zbiory. 5000 jest takich gablotowych, czyli kompletnych, po prostu nadających się do wstawienia, no nie jakichś skorup, nie jakichś elementów, fragmentów, tylko pełnych, gotowych zabytków do wstawienia do gablotek. Także będzie tu co oglądać. Proszę Państwa, tutaj mamy taką ładną perspektywę. To jest jeszcze zamknięte, ale oczywiście ta część będzie otwarta. I zobaczcie Państwo, to są tak zwane kramy bogate, a właściwie ich piwnice. Zobaczcie, jak się już podniósł poziom, prawda? Byliśmy XIII wiek, X, XIV, to są już sukiennice, to już jest o ze 2 metry wyżej, bo jesteśmy na poziomie piwnic, a nie zerowego piętra, tak jak byliśmy tam. <clears throat> Proszę Państwa, co to były te kramy bogate? To były sukiennice, budynek taki sam jak sukiennice, który powstał równolegle, bliźniaczy, na tej samej długości, tej samej wielkości, on został zburzony w XIX wieku i kramy bogate, proszę Państwa, to był rodzaj takiego ichniejszego peweksu. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to peweks, niektórzy młodzi, ale w każdym razie, proszę Państwa, handlowano tam produktami z importu, najdroższymi, dlatego nazywane były kramami bogatymi, bo też kupcy, którzy tym handlowali, to byli najbogatsi kupcy, którzy mieli najlepsze sklepy po prostu. Sprowadzano tutaj i tkaniny, jakieś jedwabie, damaszki i biżuterię. Sprzedawano tutaj też coś, co było wtedy najcenniejsze, a mianowicie przyprawy korzenne, przyprawy takie jak pieprz. Wiadomo, że tutaj sprzedawano gałkę muszkatołową, sprzedawano cynamon, w związku z tym tego typu rzeczy miały tutaj ogromną wartość. Proszę Państwa, dlaczego możemy oglądać tutaj tą piękną perspektywę? To też jest ciekawa historia. To są piwnice, więc do nich nie było dojścia z zewnątrz, no bo tu była wszędzie ziemia, prawda? To są piwnice. Wejście było z góry, ze stropów. Po prostu się były otwory w stropie i schodziło się po drabince. To były rodzaje magazynów do tych kramów, które były na górze. Natomiast, proszę Państwa, jak odzyskaliśmy niepodległość, To polscy radni krakowscy wymyślili, że nie możemy mieć takiej koszmarnej kanalizacji austriackiej, w końcu to zaborcy byli, musimy zrobić swoją własną. Zakupiliśmy podobno za jakieś bajońskie pieniądze projekt w Belgii gdzieś tam w latach 20. XX wieku i przystąpiono do przebudowy kanalizacji krakowskiej, poprowadzono ją tam od strony ulicy Świętego Jana, przekopywano, tam było wszystko ok. No i zaczęto przekopywać tutaj, gdzie stały te kramy bogate, czyli przed sukiennicami, prawda? I zobaczcie Państwo, przed sukiennicami to musieli to wkopać jakieś 4 metry w głąb, natknęli się na tą ścianę. No i ryli w tej ścianie, bo ona ma z metr grubości. Cali przerażeni, cóż to za ściana. Tam wiedzieli, że jakieś coś tutaj było na tym rynku, ale proszę Państwa, potem ze 2-3 metry przez ziemię i znów ściana. Ze 2 metry przez ziemię i znów ściana. I ściana za ścianą, bo to ma 110 metrów długość tych kramów i ściana jest co dosłownie 2 metry. 2-3 metry. W związku z tym to chyba była najbardziej karkołomne przedsięwzięcie krakowskie, ta kanalizacja. I ten otwór, który widzicie, który się ciągnie po horyzont, a właściwie on się nie ciągnie do końca, bo to jest przez połowę na razie odkryte, to jest po prostu ślad po tej kanalizacji, którą robiono wtedy. Austriacy zrobili. Dzięki temu mamy taki teren widokowy. Chodźmy dalej. Proszę Państwa, myśmy przeszli teraz, tak sobie obeszliśmy ten teren, a jesteśmy teraz w takiej przestrzeni, która nazywa się tak zwanym miedzuchem. Tutaj mamy ścianę tych kramów bogatych, to co Państwo widzieliście tam w środku, prawda, to widzieliście przestrzeń za tą ścianą. Więc to są kramy bogate, a to jest ściana sukiennic. I te powierzchnie, które tam są, to są z kolei piwnice sukiennic, które miały dokładnie to samo znaczenie, czyli były magazynami, rodzajami takich spichlerzy dla tych ludzi, którzy obsługiwali kramy. Co to był ten miedzuch? Otóż to było miejsce, przez które nigdy nie chodzili krakowianie, mieli do tego dostęp tylko kupcy, bo to było takie jakby ich wejście od zaplecza, droga, którą dostarczali towary i którymi sami wchodzili do swoich kramów, bo od frontu się handlowało i tamtędy się nie wprowadzało towarów. Więc to była taka wewnętrzna droga. Kramy sukiennic to były Dwa rzędy kramów po środku ulica, tak jak do tej pory to jest zachowane, tylko teraz to już jest wielokrotnie przebudowywane, jest cała ta hala na górze i tak dalej. Tak samo wyglądały kramy bogate, to też były dwa rzędy kramów, po środku ulica, ale ta handlowa taka, natomiast pomiędzy nimi taka przestrzeń, która była takim zapleczem. Proszę Państwa, tu wejdziecie zaraz na takie... Aha, a w tych pomieszczeniach, które są piwnicami sukiennic, będą takie kapsuły czasów, czyli będą tam wyświetlane różne jakieś przedsięwzięcia multimedialne, pokazujące jakieś różne wydarzenia z życia miasta. Proszę Państwa, tu pod nami są odkrywki też bardzo istotnych pod względem historycznych odkryć dotyczących Krakowa rzeczy, a mianowicie zawsze uważano, że od samego początku Kraków był wyposażony, odkąd ulokowano to miasto i stworzono rynek, że Kraków był wyposażony w sukiennice, które biegły przez sam środek. I te sukiennice, że powstały no, prawie 50, nawet więcej lat, 100 lat później niż ulokowano miasto. Teraz już wiemy po tych wykopaliskach, że były jeszcze jedne budowle, było ich 8.